Dzień dobry. Bardzo często słyszę od uczniów, że dzielenie jest dużo trudniejsze od mnożenia. A przecież dzielenie to odwrotność mnożenia. Tak jak na mnożenie dużych liczb, tak i na dzielenie jest pewien sposób. Zobaczcie kilka przykładów. 60 podzielić na 3. Musimy znaleźć dwie takie liczby, które dadzą nam 60, ale równocześnie są podzielne przez 3. Taką liczbą jest 30. Spójrzcie. 30 i 30 to 60. Ale również 30 jest podzielna przez 3 i druga liczba, czyli w tym przypadku również 30, jest podzielna przez 3. Jak wykonujemy takie działanie? Dzielimy. 30 podzielić na 3 to 10. Zapisujemy. Plus druga liczba, 30 podzielić na 3 to również 10. A 10 i 10 to 20. Czyli 60 podzielić na 3 to 20. 96 podzielić na 8. Tak jak powiedziałam, szukamy dwóch liczb, które dadzą nam 96, ale obie będą podzielne przez 8. Jest to 80 i 16. 80 i 16 to 96. I zarówno 80 jest podzielna przez 8, jak i 16. Więc działamy. 80 podzielić na 8 to 10. 16 podzielić przez 8 daje 2. A 10 i 2 to 12. Czyli 96 podzielić na 8 równa się 12. 52 podzielić na 4. Rozbijamy sobie na dwie liczby. 40, 12. 40 i 12 to 52. 40 podzielić na 4 to 10. 12 dzielimy przez 4 to 3. A 10 i 3 to 13.
I ostatni przykład. Spróbujcie razem robić go ze mną, a ja nie będę wpisywała wyników. 65 podzielić na 5. Na jakie dwie liczby możemy rozbić 65, które będą podzielne przez 5? Spróbujcie rozwiązać. Będzie to 50 i 15. 50 podzielić na 5 to 10. A 15 podzielić na 5 to 3. A więc wynik to 13. A teraz mam dla Was kilka przykładów do samodzielnego rozwiązania w zeszytach matematycznych. Na końcu tego filmu znajdziecie rozwiązania tych przykładów. Powodzenia! Dziękuję Wam za dziś. Za chwilę zobaczycie rozwiązania przykładów, które Wam zadałam chwilkę wcześniej. Mam nadzieję, że dzielenie nie będzie już dla Was trudnością. Do zobaczenia! Pa!